Marta Matusiak-Wójcik, firma Adastral Invest. Budujemy inwestycje na terenie Olsztyna, domy w zabudowie szeregowej oraz mieszkania bezczynszowe, z garażami, bez garaży. Domy w zabudowie szeregowej od 829 tysięcy do 989 tysięcy. Mieszkania bezczynszowe, partery z ogrodami w cenie 509 tysięcy, natomiast piętra z możliwością adaptacji poddasza nieużytkowego w cenie 479 tysięcy. Termin realizacji mieszkań bezczynszowych do końca listopada zamykamy inwestycje, natomiast jeżeli chodzi o domy w zabudowie szeregowej bez garaży, do końca maja będziemy mieli już zamkniętą inwestycję. Kolejna inwestycja, domy z garażami, już istnieje, już zakończona jest inwestycja. Więcej informacji zapraszamy na stronę www.adastral.pl bądź bezpośrednio kontakt ze mną, gdzie możemy się umówić bezpośrednio na inwestycji.